Śledzik oczywiście. Zaraz, zaraz, śledzik nasz białostocki.
Pani Ula źle powiedziała, to trzeba było powiedzieć śledzik.
Śledzik.
Teraz lepiej. <laughs>
<laughs> Grupka młodych chłopaków z Indii. I bardzo u nich leżał <laughs> angielski bardzo.
To jak w sklepie rozmawiali?
No tak, na przykład pokazywali, że...
Że anioły. Że fruwają, a może to orły miały być.
Nie no różnie po prostu. Pytali mnie na przykład o kulę śnieżną i nie wiedzieli, jak no, mi wytłumaczyć. Po prostu parodia, ale w końcu kupili.
Ale w końcu kupili, tak?
Tu jest świetny na przykład, świetny magnes z całą mapą Podlasie, Podlasie kraina lasów.
O.
No nie no, dużo by można by było po prostu opowiadać i określeń na temat naszego Podlasia. Tutaj popatrz.
I tu akurat, proszę Państwa, jest mapka województwa podlaskiego. Nie wiem, dlaczego jest nazwana Podlasiem, bo Podlasiem powinno być jeszcze województwo lubelskie i część województwa mazowieckiego.
Tak.
Oczywiście też nie całe lubelskie. Te trzy województwa to stanowią składową, bo ja ten magnes bym kupił, żeby było nazwa Podlaskie.
Popatrz.
A tak jak Podlasie, to...
No właśnie, jak przekłamana po prostu jest geograficznie.
A bardzo fajny magnes.
Bardzo, bardzo.
Tylko nazwa przekłamana, bo ktoś może nie zna granic, gdzie jest te Podlasie. Dzień dobry, proszę Państwa. Paweł Hulajnoga, kłaniam się, życzę Wam wszystkiego dobrego. A Was witam z pięknej ulicy Lipowej w Białymstoku. Przekręcę kamerę, proszę Państwa. Nazywała się ona kiedyś Nowolipie, bo była otoczona takim szpalerem lip, pięknie wyglądających. Kościół Świętego Rocha, który widzicie, wcześniej było wzgórze Świętego Rocha, znajdowała się tam kapliczka. I to jest bardzo charakterystyczne miejsce w naszym Białymstoku. Widzimy tutaj chińskie centrum handlowe, bo słynie z tego, że jest tanie. No tak, ale co tam można kupić, to już zostawiam dla Państwa. I zauważyłem taki trend, że białostoczanie zakupy robią właśnie w galeriach, tłumnie odwiedzających, a na ulicy Lipowej znajduje się jedna galeria, Galeria Pod Aniołami. Pracuje tam pani Ula Lisowska i właśnie w tej galerii można zakupić najlepsze, najpiękniejsze pamiątki. I właśnie to będzie dzisiejszym tematem mojego filmu. Upominki, Galeria Pod Aniołami. Chciałbym to dla Państwa przedstawić, pokazać, co znajdziemy w środku, co będziecie mogli sobie kupić, jakie pamiątki. Mam nadzieję, że nie tylko magnesy czy anioły, a o tym wszystkim opowie dla nas pani Ula. Pamiątki z Białegostoku, produkty regionalne. Wejdźmy do środka.
Jesteśmy w środku, Pani Ulu, bardzo miło.
Dzień dobry.
Ja to do Pani zaglądam czasami, ale jak wygląda sytuacja z turystami?
Tak. Oczywiście również do mnie zaglądają, tak? Już zaczyna się sezon turystyczny tak naprawdę. Wiosna idzie, zima szybko odeszła na szczęście i coraz więcej z dnia na dzień.
I to Pani Ulo, więcej turystów z naszego regionu, czy więcej właśnie z dalszych regionów, na przykład Poznań, Jelenia Góra?
Słoneczko. Mhm. Różnie, różnie, ale jakbym miała tak podsumować, to wydaje mi się, że nie wiem, Warszawa, centralna Polska, takie największe miasta, Kraków, chyba <laughs> uciekają na tutaj, tak, w te rejony zielone, płuca Polski, tak, tak zwane.
Pokażę dla telewidzów, bo tutaj jest ogrom, proszę Państwa, ogrom wszystkich rzeczy i to nie sposób, ja tu oczopląsu dostaję, dlatego Pani Ulo, ja Pani bardzo poproszę, żeby może jakoś zróbmy opowieść od początku.
<laughs>
Skąd pomysł, żeby taka galeria powstała i jak to się wszystko zaczęło?
Oj, to już jest w tym roku minie 17 lat, tak, jak prowadzę tutaj tą galeryjkę, sklep, tak, w tym miejscu. Pracuję 7 dni w tygodniu i w święta, <laughs> na przykład majówka to jest po prostu największa <laughs> charówka, że tak powiem brzydko.
Ja myślałem, że na majówkę właśnie Pani do Sokółki jedzie.
Nie, jak się kończy majówka, to ja tak jeden dzień urlopu <laughs> po prostu gdzieś, wtedy ja wyjeżdżam, jak po prostu jak się kończą wolne dni świąteczne, że tak powiem. Niczego nie żałuję naprawdę i dużo radości mi to sprawia. Myślę, że tak, no, słyszę wiele, wiele komplementów na temat mojego uśmiechu i radości <laughs> życia i na pewno to też robi swoje. No, trzeba mieć też jakąś otwartość i radość życia, tak jak wspomniałam, prawda? Żeby przyciągać tego klienta.
Pani to jest właśnie z tych osób pozytywnie zakręconych.
<laughs> No o tak, o tak.
<laughs> To chciałem powitać w klubie.
Z zawodu socjolog, pracowałam chyba już wszędzie. Naprawdę, i w banku, i w urzędzie. I można byłoby no, jeszcze wiele opowiadać, ale tak, tak. Tu znalazłam spokój, tak? Po prostu żyję na swoich warunkach <laughs> i robię to, co lubię. Systematycznie zbierałam osoby, tak, które mogły się u mnie po prostu wystawiać. Różnie było. I sama jeździłam po różnych kiermaszach na początku i zgłaszali się do mnie ludzie. Z czasem doszły również pamiątki. To nie był sam zamysł główny założenia sklepu, że będę sprzedawać pamiątki z Białegostoku, bo <laughs> wyobraź sobie 18 lat temu pamiątki z Białegostoku, chociaż do dziś dnia białostoczanie nie wiedzą, że jest taki sklep. Klienci mi opowiadają, że pytają przechodniów nieraz, gdzie można kupić pamiątki z Białegostoku, to często tak nikt nie wie, nie ma pojęcia.
Nie, gdzie szukać? Nie wiedzą w ogóle, że coś takiego istnieje, <laughs> że można kupić <laughs> magnes z Białegostoku. Nie, nie.
Pani Ulo, a na witrynie sklepu mamy piękną kolekcję dzwonków.
Mhm. Tak, to są właśnie dzwonki pana Jurka. Chcę zdjąć jakieś, pokazać tak przykładowo, bo
Czyli z ulicy Lipowej jest piękny widok
na pracownię Lipową. <laughs> Dzwonki z pracowni Lipowa. O tak. Każdy uważam, że gliniany taki dzwonek jest małym dziełem sztuki, bo każdy jest inny i naprawdę dopieszczony. Także tutaj
i też kolekcja takich aniołów na witrynie sklepowej.
tak, to są anioły witrażowe, witraże również. To robi pani Ołdakowska z Supraśla, która tam prowadzi też pracownię witraży. Jakbym miała po kolei <laughs> o każdej tutaj, każdym przedmiocie opowiadać, to naprawdę chyba <laughs> nie starczyłoby czasu nam tej malutkiej powierzchni.
Pani Ulo, to prawda, nie starczyłoby czasu, żeby to wszystko opowiedzieć.
<laughs> Zebrałam naprawdę dosyć pokaźnie.
To może tak będziemy w skrócie. No to tak, kolekcja
Anioły, akurat anioły z Bieszczad, <laughs> ceramika. Na dole, tak, na dole, mimo tego, że się staram, żeby to byli lokalni artyści, to tu akurat ceramika też z Lublina.
ceramiczna, o,
Tutaj miodowa mydlarnia,
z naszego Białegostoku.
czyli tak, czyli naturalne kosmetyki i
A ta miodowa mydlarnia to prawdziwy sztos, bo tam noty klientów 5.0, ja w ogóle tam byłem, także to bardzo rekomenduję, to super jest.
<laughs> Tak, byłeś, <laughs> oglądałam. Tak, sama używam i oczywiście promuję właśnie zawsze produkty, tak.
Magnesy.
Magnesy z Białegostoku różnej maści i <laughs> tematyce.
Ale fajne.
Tutaj mamy akurat żeliwne, prawda? Tam obok jakieś <clears throat> drewniane.
To młodzież, dzieci najczęściej magnesy, prawda?
Nie ma reguły, kto kupuje od małego do starego, że tak powiem. <laughs> Ale magnesów sprzedaję oczywiście najwięcej.
Tu cała kolekcja aniołów, one są z drewna, czy nie, niekoniecznie?
Tak. Tak, niekoniecznie. Tu są na przykład przepiękne anioły wykonane przez pana Pawła Bełdowicza z Podłomży i tu mamy podpis osika, tak, drewno osika i w środku na przykład tutaj jest zatopiony w żywicy kawałek kwiatu, tak, czy suszu kwiatowego. To są moje ulubione anioły, naprawdę
Takie unikatowe. Ja to pierwszy raz to widzę takie.
proste, A jednocześnie no niesamowite. Samo w sobie kawałek drzewa jest niesamowitym dziełem sztuki. Naprawdę pan Paweł jest osobą <clears throat> no, niesamowitą, o niesamowitym talencie. Tam mamy też rzeźby też pana z Łomży, z Matka Boska z Dzieciątkiem. Tam jest pani Kasi Romejko z Białegostoku. To pewnie nie muszę <laughs> opowiadać o tym nazwisku. Tutaj również pana Pawła. Tutaj na uwagę zasługują przepiękne ikony pisane pana Darka Czyżewskiego też z Białegostoku. On nie tylko ikony pisze, ale również wszystkie inne obrazy wykonuje mi nieraz już fajne na zamówienie.
Pani Ula, a to co to za praca?
No właśnie pan Darek Czyżewski. Proszę właśnie zwrócić uwagę, bo to jest wykonane na kawałku kory i efekt po prostu <laughs> zapierający dech w piersiach. Uważam, że i pomysł, i wykonanie, widać ogromny talent oczywiście. Tutaj szybciutko tak, biżuteria, kącik z biżuterią. Na przykład biżuteria z żywicy. Tu jest wykonana też przez akurat Ukrainkę, która mieszka u nas, tak? Proszę spojrzeć, to też kwiatuszki zatopione.
Nietuzinkowa pamiątka by była.
Tak, tak. Na pewno i <laughs> nie dość, że oryginalne, to przepiękne po prostu. Tu na przykład haftowane też kolczyki mamy, <clears throat> ale również właśnie i bransoletki jakieś z kamieni i coś w tym stylu. Szyte na przykład mamy,
Rękodzieło.
tak, pani z Goniądza, tak?
O proszę.
Tak, szalone niteczki. Można ją znaleźć pod tym hasłem.
Pani Ula, pani mnie nie kusi, bo jeszcze tam zajadę, bo rzeczywiście do Goniądza
<laughs> To tak.
blisko.
No, pani też prowadzi agroturystykę, także na pewno <laughs> ugościłaby ciebie <laughs> bardzo dobrze.
Ależ tutaj prac, proszę Państwa, ja jestem pod takim wrażeniem, że ja się staram dla Was to wszystko pokazać, ale nie wiem, czy mi się to uda.
<laughs> Tak.
Na pewno jest tak, że każdy coś wybierze.
Tak, jeżeli ktoś przyjdzie, czy kupić pamiątkę, czy prezent, czy sobie coś pięknego do domu, na pewno coś można dobrać.
Tyle lat ktoś mieszka w Białymstoku, przechodzi obok tyle setki razy, a wejść do środka to po prostu, to jest must have, to musi to zobaczyć.
<laughs> Zapraszamy. Zapraszam powiedzieć dzień dobry i rzucić okiem. Nie, po prostu Trzeba wiedzieć, tak, że jest takie miejsce w Białymstoku. Skromnie, skromnie powiem.
Tak, bo można wybrać
Wiele razy słyszę od klientów, że no nie wiedzą, że jest taki sklep i nie widzieli przeszkodą.
te kubki widzę fajne.
Kubki, tak. Kubki mamy od naszych wspólnych znajomych, ale to po prostu tak, kombajnat oczywiście.
O, od kombajnatu.
Agnieszka i Grzesiek.
Dzikie Podlasie.
No, śledzik oczywiście. Zaraz, zaraz, śledzik nasz białostocki.
Pani Ula źle powiedziała, to trzeba było powiedzieć sliedzik.
Śledzik. <laughs>
Teraz lepiej. <laughs> Od razu widać, czy ktoś tak umie język.
Wiesz co, już zapomniałam. <laughs> Już zapominam niestety. Nie, żartuję oczywiście.
To jest fajna pamiątka.
Mhm. Matrioszka.
Bardziej do kresów wschodnich, ale
Wiesz co, tak, niektórzy się tutaj obrażają i burzą, zwłaszcza ludzie z Ukrainy, dlaczego mam tupet sprzedawać takie rzeczy, ale po prostu turyści o to pytali, bo turyści tak po prostu, tak, matrioszki, babuszki, no, tak, tak, ja miałam,
a akurat dla mnie bo to matrioszki, nie? To jest super. I to jest tak, że jedna w jedną? O, tutaj może.
jako dziecko to była moja jedyna zabawka. <laughs> Także
Właśnie, Pani Ulu, też przypomniałem. To jest z naszego dzieciństwa też takie zabawki były, bo popularne wtedy.
tak, było, dokładnie popularne, no i nie było <laughs> innych zabawek, bo tak,
Nie, bo te matrioszki to one są popularne, tylko że może niekoniecznie w Polsce, bo te...
bardzo wiele osób wchodzi i po prostu dzieci na przykład, które nie pochodzą stąd, tak, rodziców, w ogóle nie wiedzą, co to jest. Jest takie zaskoczenie i wielkie, wielkie wow, jak zobaczą taką zabawkę. I
I to też małe, większe, różne.
tak, jest 5 sztuk w tej wielkości. Matrioszka, tutaj chciałabym jeszcze też zwrócić uwagę, takie smaczki na przykład tutaj, jeżeli chodzi o prezenty <laughs> dla dzieci. Też pytają rodziców, co to jest, <laughs> jaki to samochód, <laughs> prawda?
I też mieliśmy z czasów PRL-u takie
Pamiętasz samochodziki, żołnierzyki?
żołnierzyki, to cała kolekcja.
<laughs> Tak, mój brat przecież miał.
Tylko potem trzeba było sprzątać, bo mama wyrzucała wszystkie naraz i
Tak, tak, albo się nadeptywało później na to.
sobota to był ciekawy dzień. Ciach, wszystkie żołnierzyki.
Syrena.
Te... <laughs> A to 2 godziny zajmowało, żeby...
Syrena też.
<laughs>
No to tak, jesteśmy chyba z podobnych ręczników.
A te szyte, fajne.
To pani z Białegostoku, prawda? Nawet spójrz na te piękne na szydełku robione breloczki. No po prostu mistrzostwo świata.
O, żaba na szydełku.
<laughs> Żaba. Na szczęście. Piękny, nie wiem, słonecznik. No po prostu robi robotę takie, wiesz, takie drobiazgi. <laughs> Biedroneczki.
Ale super maskotki. Ale mamy też takie?
Super. Żubry. Żubry bardzo, bardzo dobrze się sprzedają. No to też jest jakby takie unikatowe, tak?
Dlatego, że żubry są unikatowe na skraju regionu. No gdzie żubry obejrzeć na wolności? Trzeba na Podlasie.
<laughs> Król puszczy, tak? Tutaj akurat mamy krowę na koszulce też kombajnatu, ale bociany, tak.
Bociany.
To takie bardzo, bardzo typowe symbole, tak, i kojarzone z Podlasiem, tak, z naszym regionem.
A tu są takie fajne, to są takie magnesy w formie praktycznie malarstwa.
Magnesy. Tak, tak. Malarstwo, to jest malarstwo. Malarstwo i nawet podpisane tutaj Tomasz Popławski. No genialne są. <laughs>
Super, takie magnesy, cała kolekcja.
Tak.
One tak były przykryte <laughs> przy wszystkim.
<laughs> Przykryte, tak.
A z kolei wszystko się podoba, to też fajne.
Wiesz, no nie, tutaj.
Co to jest? Taki szal.
Tak, to jest taka szal, to szal, chusta, tak, przez tą samą osobę, tak panią robione, która robi te maskotki. Przepiękne i nie dość, że oryginalne, to robione ręcznie i dla mnie na przykład to ma podwójną wartość, jeżeli nie jest po prostu wyprodukowane w Chinach. Tutaj mamy taki <clears throat> obok po sąsiedzku <laughs> sklep, gdzie po prostu no, nie robiłabym zakupów, nie zrobiłabym na pewno.
Nie no, Pani Ulu, ja też po prostu mam taki charakter, że wolałbym doceniać naszych twórców, a tym bardziej z naszego regionu, bo ja ten region kocham, ja się tego nie wstydzę.
Trzeba tak, dokładnie, trzeba wspierać nasz region, oczywiście. <laughs> Ja również pochodzę.
Ale Pani Ulo, żeby też było uczciwie, to jakby nie przyszedłem do Pani tylko i wyłącznie jakby pokazywać sklep.
Mhm. <laughs> No, jako chyba przewodnik.
Tak, jako przewodnik, bo ja najbardziej kocham ludzi. Ja przyszedłem, żeby Panią poznać bliżej i żeby tak szczerze.
Aha, <laughs> dziękuję. Okej.
I jak to się wszystko zmieniło przez te 17 lat?
Miło mi bardzo. <laughs> Jak się zmieniło? Z roku na rok turystów i klientów z całego, nie wiem, i Polski, z całego świata tak naprawdę, i począwszy od Japończyków i nie wiem, ludzi z Kanady, mam coraz więcej po prostu. Naprawdę każdy rok to jest wzrost po prostu i obrotów, no wiadomo, i sprzedanych przedmiotów, także jestem bardzo zadowolona. Zwłaszcza pandemia zrobiła oczywiście swoje, tak, bo
Jest sprzedaż internetowa?
nie ma takiego stricte sklepu, ponieważ jestem jednoosobową <laughs> działalnością, że nie dałoby rady.
Nie dałby rady.
Wszyscy, bardzo wielu mam klientów, którzy po prostu bywają u mnie tutaj w sezonie, na przykład odwiedzają Białystok. Ja przekazuję wizytówkę, po kilku miesiącach jest na przykład czy telefon, czy kontakt przez internet. Proszą mnie, czy coś się, jeżeli się coś spodobało ze zdjęcia na stronie, czy będąc tutaj, czy nawet ostatnio do Krakowa robiliśmy obraz, malowaliśmy z panem Darkiem. Nie ma problemu, można zamówić. We wszystkim pomogę i cierpliwie po prostu zawsze się zajmuję każdym zamówieniem. Bardzo też to <laughs> lubię.
W ręku mam olej. Po prostu pani Ela robi w domu oleje.
O, z konopi.
<laughs> Mała olej. Tak, to akurat wziąłem z konopi, <laughs> ale są różne.
A to już taka reklama pójdzie, to wszystkie te oleje to one zaraz zajdą w ciągu jednej chwili, no.
<laughs> Konop. Życzyłabym sobie.
Pałac Branickich.
Tak, pan Jarek Głod.
Dawniej i dziś. Super.
Brakuje osób, które robią takie prace. Pamiętasz, kiedyś tutaj przy rynku Kościuszki byli malarze, artyści, którzy po prostu sprzedawali tak swoje prace. Gdzie oni się podzieli? Może ty mi odpowiesz na to pytanie, bo wiele osób mnie pyta.
Ja jak zobaczę, to od razu robię materiał, <laughs> wiesz, to unikatowe.
Wiesz, o co chodzi? Bo kiedyś na wszystkich schodkach, wiesz, czy tam w przejściu stali artyści i sprzedawali takie prace. Dużo osób szuka właśnie pamiątki z Białegostoku.
No teraz nam zostają te takie wszystkie nasze jarmarki. Teraz będzie Kaziukowy w Białymstoku, to
Tak, ale tam nie ma nigdy właśnie obrazów, prawda? <laughs> Nie wiem, czy tak, ale obrazów nie ma.
jest rękodzieło, ale obrazem.
Wiele osób, na przykład gro moich klientów to są ludzie, którzy mieszkają za granicą, przyjeżdżają tutaj na przykład do rodziny, na święta na przykład, czy właśnie na wakacje i chcąc kupić po prostu jakąś pamiątkę tam, czy swoim znajomym, czy sobie do domu, przychodzą i szukają między innymi na przykład obrazów i takich <laughs>
A to dobry temat, bo ja bym właśnie, proszę Państwa, Was zachęcał, żebyście odwiedzali piękne miasteczka i wsie na naszym Podlasiu. No.
Mamy wiele zabytków. Ja, wstyd się przyznać, ja nie znam wszystkich komnat Pałacu Branickich, a często od klientów się o jakichś smaczkach dowiaduję, ale nasza wielokulturowość na przykład. Mam wiele klientów, którzy nigdy w życiu nie byli w cerkwi. Na przykład mamy tutaj, że tak powiem, za płotem, tak, na podwórku przecież piękny sobór, tak? Świętego Mikołaja. Na turystach robi ogromne wrażenie, prawda? Nasza katedra, Kościół Świętego Rocha. No troszkę tych zabytków jest i
W ogóle w Białymstoku i w okolicy to kilkanaście cerkwi jest.
tak, i
I jest też największa w Polsce cerkiew w Białymstoku.
tak, Świętego Ducha to jest największe nawet chyba w Europie Północno-Wschodniej, o tak, wschodniej, oprócz właśnie naszej tam granicy.
Świętego Ducha. A najstarszy zabytek to będzie właśnie ten malutki kościółek biały przy kościele farnym.
Tak, tak, dokładnie.
I to jest właśnie perełka. Bardzo rekomenduję, jeżeli będziecie mogli wejść do środka już.
Tutaj na przykład drewniany anioł pan z Wilna przywiózł. Także no są takie smaczki, które naprawdę no jestem zadowolona i widzę nieraz zachwyt po prostu klientów. Nie ma w wielu takich miejsc, czy z Z rękodziełem czy z pamiątkami w Białymstoku. <clears throat> Nie będę narzekać, ale kiedyś było tego więcej, tak?
Pani Ula mi powie, wracają turyści?
Mhm. Tak, mam, o Jezu, takich klientów, którzy od 17 lat co roku przyjeżdżają do Białegostoku i twierdzą, że to jest najpiękniejszy region Polski. Mam kilku takich, którzy zarzekali się, że jak przejdą na emeryturę, nie wiem, to była taka starsza para z Warszawy, to kupią tutaj, sprzedadzą wszystko w Warszawie i się sprowadzą tutaj. I rzeczywiście wraca i tak, i osiedlają się.
O, to bardzo wiele jest takich osób, że po prostu szuka takich domków.
Tak, <laughs> dokładnie, jacyś starych domów właśnie, tego spokoju, tego po prostu tego klimatu naszego regionu, miasta.
To mamy tak dużo w województwie podlaskim i też w tym regionie pięknym Podlasiu takich rzeczy unikatowych, jak architektura drewniana, jak chociażby te cerkwie, bo najwięcej prawosławnych to właśnie będzie w naszym regionie i obok siebie żyją katolicy, prawosławni, muzułmanie też, mamy też, no
Kula śnieżna, pamiętasz? Mhm. Dokładnie. Dokładnie. Prawosławny monaster w Supraślu, no przecież to jest no, perełka.
tak, Supraśl z czego słynie?
Muzeum ikon.
Tak jest i z kulinariów tam jest.
<laughs> Tak. Jest to zjeść.
Jest co zjeść, po prostu my z kulinariów powinniśmy być dumni, a jeszcze wrócimy do domu z pamiątkami, to zapamiętamy taką wycieczkę na Podlasie.
Oczywiście tak.
Wcale nie trzeba będzie jechać do Turcji czy do Egiptu.
Oczywiście, że nie.
Bo tylko no, trzeba przyjechać na Podlasie, to wtedy będzie.
Oczywiście, że nie. Zwróciłeś uwagę na portret tego Żyda i jest w bardzo fajnej akurat tutaj formie zwój papirusowy, taka ala skóra. Czy wiesz, o co chodzi, że tak powiem, często mnie też klienci pytają, o co chodzi z tym Żydem, tak? Jest takie stare powiedzenie, Żyd w sieni, pieniądz w kieszeni, prawda? <laughs> I są wskazówki, jak portret Żyda trzeba powiesić po prawej stronie <laughs> od wejścia, przewrócić do góry nogami, żeby się kasa wysypywała, czyli kieliszki.
Proszę Państwa,
<laughs> Proszę Państwa.
już lepszej niespodzianki na prezent
Dzwoneczki. Z Polski, z zagranicy.
<laughs> nie będzie. No.
I taka
Pani Ulu, Pani jeszcze tak zrobi, żeby było Podlasie na tym, to po prostu to będzie hit.
ostatni akurat sztuka mam również kieliszki z Białegostoku, tak? Jak najbardziej, ale się tak wyprzedały.
Były.
Ale oczywiście domówiłam już, będzie lada dzień dostawa kieliszków z Białegostoku.
O, proszę domawiać. Tak.
Ale różni są kolekcjonerzy, którzy...
Ale z czego jeszcze słyniemy? Z ducha puszczy przecież słyniemy.
Tak, no proszę cię, <laughs> nie promujmy, że tak powiem, <laughs> picie, ale oczywiście, o, tutaj mamy jeszcze przy okazji pinę, tak?
No to jak takiego ducha pić, jak kieliszki nie oryginalne? Ale ja nie promuję picia, ale miałem taką sytuację, to był autentyk, że zajechałem do babci w jednej miejscowości, nakroiła mi boczku, ale to nie moje smaki.
Tu.
I wyciągnęła flaszkę taką, nie sklepową.
I musiałeś wypić. <laughs> Musiałeś wypić.
I ona mówi, że mnie nie zna, że albo ja się napiję, że wypiję kieliszek i wtedy ona porozmawia, a jak nie, no to ona a jak ja w ogóle nie piję, to myślę, albo porozmawiam, nie, albo...
Się nie odmawia. Aha. <laughs> To był warunek. No tak musisz, tak? Kurtuazyjnie.
Także no, to cześć.
No to nie, to jest część naszej kultury i tak. I grupka młodych chłopaków z Indii. I bardzo u nich leżał <laughs> angielski bardzo.
To jak w sklepie rozmawiali?
No tak, na przykład pokazywali, że...
Że anioły. Że fruwają, a może to orły miały być.
Nie, no różnie po prostu. Pytali mnie na przykład o kulę śnieżną i nie wiedzieli, jak no, mi wytłumaczyć. Po prostu parodia, ale w końcu kupili.
Ale w końcu kupili, tak? A fajne to było.
Na migi, na migi po prostu <laughs> rozmowy. Chcę zwrócić uwagę jeszcze tutaj, proszę cię, o, jeszcze, o Jezu, <laughs> cały czas coś nowego zauważam. Trawa żubrowa na przykład tu się schowała.
O, trawa żubrowa, co to jest?
No. Dodaje się do żubrówki, tak? <laughs> Do alkoholu.
O.
Mówisz, nie pytasz chyba.
Bo ja, wiesz, nie jestem konsumentem, dlatego ja nie wiem.
No. Ale tak, dodaje się do alkoholu i daje piękny i zapach, i ciekawy smak. Tu są, mówiłam, magnesy jeszcze z Polski, prawda? Bardzo fajne pierogi, tak? Rosół domowy.
O, pierogi to też to po prostu nasze smaki.
Kwiat. Świetne, no ja uwielbiam takie drobiazgi i dają klimat, prawda?
Nie no, to Fiat, wiesz, to cała rodzina jechała na wakacje.
<laughs> Nad morze, prawda?
Po drodze 3 razy i się naprawiło taki samochód, a nie tam, że wiesz, każdy na pewno podróż dokończył.
Zwróciłam uwagę na tatara na koniu.
Też bardzo ładny.
Aha, bardzo ładny. Nawet po prostu w tym momencie zauważam jakieś takie szczegóły, których wcześniej nie widziałam. Jako pamiątkę na przykład pytają turyści o świeczki, które można, intencyjne one się nazywają, które można zapalić w cerkwi. Także u mnie wszystko można kupić. A jak nie mam, <laughs> to zamówię.
Pani Ulo, czego ja mogę dla Pani życzyć?
Oczywiście klientów dużo, tak? Dużo zadowolonych i <clears throat> klientów, turystów. Twoja również w tym głowa, <laughs> żeby promować, tak? I przyprowadzać po prostu turystów, żeby mogli kupić pamiątkę wycieczki, tak? Do naszego regionu.
I zdrówka, tak, żeby <laughs> nam pozwoliło.
A ja to, Pani Ulu, ja tu będę właśnie rekomendował, bo jakby chińszczyzna no nie za bardzo ona się wkomponuje w ogóle w krajobraz i to jeszcze na ulicy Lipowej.
No nie, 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 nie. Jest
Ta ulica jest historyczna
wstyd. Wstyd po prostu, że miasto nam pozwoliło na coś takiego.
i to ja po prostu...
Kinoton nasze, tak?
Jakim ja bym był lokalnym przewodnikiem, Pani Ulo, Pani mi powie, jak ja bym zajechał do tej chińszczyzny, co to byłby ze mnie za przewodnik, no, lokalny?
Żeby pan, <laughs> żeby, tak. No nie, nie, nie. Nie godzi się wręcz. Nie godzi się wręcz.
No, po prostu...
Nie. Ja rozumiem, że jest popyt, ale to można było gdzieś na obrzeżach miasta, ale nie tutaj. Bo to jest wizytówka, wszyscy o tym mówią.
I Pani Ulo,
Bardzo wiele osób o tym mówi, że brzydko.